Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani. I tu, gdzie kończy się Karwia, zaczyna się Ostrowo. Ostrowo, dodatkowa nazwa w języku kaszubskim Ustrowu, z kreskami nad pierwszym i ostatnim O. Niemiecki Ostrau. Wieś w Polsce, w województwie pomorskim, w powiecie puckim, w gminie Władysławowo nad Morzem Bałtyckim. Wieś królewska położona była w drugiej połowie XVI wieku w powiecie puckim województwa pomorskiego. W latach 1963-1972 część osiedla Jastrzębia Góra. W latach 1973-2014 część miasta Władysławowo. Większość zabudowy Ostrowa to prywatne kwatery, pensjonaty i ośrodki wypoczynkowe, powstałe głównie na przełomie XX i XXI wieku. Miejscowość jest siedzibą parafii rzymskokatolickiej należącej do dekanatu Żarnowiec w archidiecezji gdańskiej. Liczba ludności 674. No i tyle słów kilka o Ostrowie. Jak widzicie, oczywiście w takich nadmorskich miejscowościach główna droga wiedzie. Robię cięcie i lecimy dalej. Jestem przy tej drodze głównej w Ostrowie, na takim wiadukcie samochodowym, a tu płynie Czarna Woda. Inne nazwy Wda. Czarna. Jest to struga, dopływ, jest to struga. Dopływ Morza Bałtyckiego o długości 20,4 km. Widać roślinność wyrastającą z dna. Tutaj przy tej strudze, czarnej wodzie jest taka platforma. Można na nią wejść. Jest wrażenie właśnie takie. Tutaj sobie płynie swobodnie w kierunku morza.
Tu jest ten most, wiadukt, a tam struga, Czarna Woda płynie dalej. Tutaj jeszcze taki znalazłem mostek nad Czarną Wodą. Krótki, drewniany, na metalowej konstrukcji. Tu jeszcze informacje o Czarnej Wodzie. Czarna Wda. I szlak, jakim płynie Czarna Woda. Nadmorski Park Krajobrazowy. Ujście Czarnej Wody. To jest ujście Czarnej Wody oczywiście do Morza Bałtyckiego. I przy ujściu już się zaczyna plażowanie. A widać taki czarny osad na tym jasnym piasku. Skądś nazwa wziąć się musiała, ale kolor taki brązowawy, brązowawy, miedziany taki może. Rdzawy bardziej. A tutaj już nam dobrze znane informacje, uwaga foka, uwaga, uwaga morświn. A z tyłu uwaga sieweczka obrożna. Tu jesteśmy na plaży przy ujściu Czarnej Wody do Bałtyku. Taka mała tama.
I tutaj już faktyczne ujście strugi Czarna Woda, bądź Czarna do Morza Bałtyckiego. Tutaj widać jeszcze ten kolor inny niż morski. Tuż niedaleko morza, w zasadzie w drodze na morze, znajduje się kapliczka przy plaży. Więc można sobie usiąść. Za tym małym wałem jest już plaża i morze, a tu jest kapliczka przy plaży. Są posadzone drzewka w koło. Są różańce, krzyżyki utworzone, dwie lampy solarne i kapliczka przy plaży. Ktoś był naprawdę pomysłowy. Sporo tych krzyżyków. O, jest jakiś kamień kolorowy z ptaszkiem. Kościół pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Należy do dekanatu Żarnowiec Archidiecezji Gdańskiej. Parafia została erygowana 13 czerwca 2001 z parafii w Karwi. Obecny kościół w budowie od 2004, który się prezentuje w taki ciekawy sposób. Dalej są takie puste tereny, kilka ładnych domów.
Jest oczywiście i krzyż z informacjami o misjach świętych. Ta betonowa konstrukcja wygląda jak jakiś komin. A tu wszystko jest przy drodze. Są jakieś apartamenty. Sołectwo Ostrowo. Główna dróżka do kościoła. Pośród tuj. Są tu różne wejścia i wjazdy. Można też wejść od innej strony. I tutaj pośród świerków są ławeczki, gdzie także odbywają się msze w okresie letnim. Tam widzę nawet za opłotowaniem są brameczki. Cała konstrukcja bardzo ładna. Tam też jakieś zabudowania. Tu za kościołem są lasy. A tu jakiś teren chyba ośrodków wczasowych. Tam jest jakiś budynek, jakieś domki są. I pewnie tak jest. Według mnie to wygląda jak miejsce na dzwon w trakcie budowy. Albo jakaś wieża będzie. Tu obeszliśmy z tyłu. Tak jeszcze od tyłu wygląda kościół. Są jakieś drzwi. Można chyba wejść do środka.
Tu w fazach, różne fazy budowy kościoła. Chyba w środku jednak będzie zamknięte. Tak. Więc tyle tylko nagram, ile mi się uda. Kamień węgielny przywieziony z Nazaretu pod budowę kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny poświęcił i wmurował ksiądz arcybiskup Tadeusz Gocławski. Ostrowo, 15 lipca 2006 rok. Spójrzcie. Kamień węgielny z Nazaretu. A tu Jezus z Nazaretu. Makieta. Więc wejść nie możemy. Ponagrywam tyle, ile zdołam zza drzwi z szybą. Jestem przy jednym z ruchliwszych skrzyżowań. Tu straganiki można dostrzec. I co zabytkowa, plażowa i sosnowa. A tu szlaki nadmorski zatokowy z nazwami miejscowości i z kilometrażem do nich. A tutaj słów kilka o Ostrowie. Trzeci przystanek autobusowy z siecią połączeń, a za przystankiem taki krzyż z dzwonem i z jakimś budynkiem, ale nie wiem, co to za budynek. Tu jeszcze nie mogłem się oprzeć i nie nagrać tego płotu, a za płotem taki budynek. Widać, że z historią. No i w takich miejscowościach nie może zabraknąć takich przydrożnych kapliczek. Aczkolwiek nie miałem dzisiaj w podpunkcie takiej. Zresztą bardzo ładny tutaj też na terenie tej kapliczki żywopłot rośnie.
Tu kawałek dalej taka szopka jest, ale interesujące jest zamurowanie i ta konstrukcja pomurowana z cegieł. Tutaj jest taki budynek, a jest to Kaszubska Chata. W jej wnętrzu można zaobserwować przede wszystkim kaszubską izbę ze sprzętem domowym i gospodarczym pochodzącym z XVIII i XIX wieku. Widać trzcinowe zadaszenie. Tu są informacje o maszoperiach niewodowych z Ostrowa. Stara mapa jeszcze z niemiecką nazwą Ostrau.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan robi zdjęcia, to ja poczekam.
Dobrze. Nagrywam nawet.
A no bardzo proszę.
Tutaj widać kwiatuszki i słoneczniki ozdobne przed wejściem.
I moje kwiatki chyba nawet będą.
Są nagrane.
A no to fajnie.
I tu drugi budynek.
Dobry.
I tu też budyneczek muzeum.
Tam są bilety, ale jak pana nie interesują pszczoły, no to pan sobie zrobi kółko.
Dobrze, dziękuję. Więc tu są te dwa budynki. Tu jest coś wspomniane o pszczołach chyba. Jakieś ule są tutaj, tak. I informacje. Bielawa czynna, flora Bielawy, torfowisko bałtyckie, Bielawa, Bielawskie Błota. Są zabudowania.
A to jest o Bielawach te.
Tak, właśnie widziałem informację. Tu Kaszubska Chata jeszcze z tej strony.
A tutaj jeszcze obszedłem. Aha.
Może lepiej zdjęcie.
Nie, Polcia? W ogóle jakieś tam maszyny do produkowania. Jestem w takiej okolicy. Tam w oddali widać konie. Słyszę jakiś strumyk. Źródełko Przypomnienia. Znane ze swoich właściwości leczniczych. Woda jest tu nieskazitelnie czysta i krysztaliczna. Obok źródełka znajdują się kamienne tablice stworzone na wzór przykazań Bożych, które otrzymał Mojżesz na górze Synaj. I tu jest te malownicze miejsce. Jest ławeczka, żeby sobie usiąść. Są tablice zrobione na wzór dla Mojżesza, gdzie otrzymał je na górze Synaj. I to owe małe źródełko przypomnienia, które kieruje się w stronę morza. Tutaj jeszcze wyłapałem na rondzie taką wizytówkę Ostrowa z łodzią Ostrowo i z kamiennym napisem. I ostatni podpunkt dzisiejszej wizyty w Ostrowie. Plaża. Jest już trochę plażowiczów. Lekki wiaterek, delikatny, przyjemny.
Ciepło, na pewno będzie nam miło. Dużo miejsca jeszcze też jest na plaży w Ostrowie. Więc jeszcze krótka nagrywka z plaży. Troszeczkę fale się wzmogły. Są i zwierzątka na plaży. Plaża dosyć szeroka, a woda dwukolorowa. Rdzawo-zielona. Jeszcze trochę Ostrowa. Na deserek fabryka deserów. Lody gałkowe własnej produkcji, świderki, lody włoskie, gofry, kawa, rurki z bitą śmietaną. Można sobie tu podejść, usiąść. I my zamówiliśmy sobie granita mała, czyli to są lody sorbetowe, tak? Lody sorbetowe, granita mała, smaki wymieszane, mango, jagoda i wiśnia. Dwie małe granity, czyli lody sorbetowe, smaki mieszane, mango, jagoda, wiśnia. Za małe, za jedną sztukę 7 zł, razem 14 zł. Małe sprostowanie, to lodowe sorbety, nie lody sorbetowe, tylko lodowe sorbety. O, tam Polaki też są.
Jest trochę atrakcji też tutaj możemy zobaczyć. Więc Ostrowo tętni życiem. A bar miło mi dzisiaj tutaj sobie zjemy obiad, kolację. Szef kuchni poleca. Bar mało mi się wchodzi. Menu. W barze miło mi. Nasze zamówienie to frytki i zupa rybna. Za frytki i zupę rybną zapłaciliśmy 28 zł i otrzymaliśmy numerek 60 do odbioru. Więc teraz czekamy na zamówienia. I oto porcja frytek. Dosyć obfita. I do frytek przyszła zupa rybna, która się tak prezentuje. To tyle. Pozdrawiam Was. Więc tak, sprawy się tak mają. Dobraliśmy jeszcze Pepsi ciepłą, która wyniosła nas 10 zł. To jest pół litra. I z Ostrowa to by było tyle. Pozdrawiamy Was. Ja i moja córka Incognito.